Kiedy pytają się mnie, w jaki sposób pomagać osobom bezdomnym, zawsze przypomina mi się to, jak byłem dzieckiem. Dostałem swoją pierwszą w życiu wędkę. I wtedy nauczyłem się, że sama wędka i przynęta wcale nie oznacza sukcesu. Potrzebna jest druga osoba, która nauczy nas tego, w jaki sposób z tej wędki korzystać. My, jako towarzystwo oraz nasi współpracownicy, staramy się pokazywać innym ludziom to, w jaki sposób skorzystać z tej wędki, czyli z umiejętności normalnego funkcjonowania.
Ten budynek to jest stara kotłownia i była potem, ona jest tutaj.
Gdzie ona jest? Tutaj?
Tutaj masz, jak jest śnieg, tu ją widać. Tutaj masz fragment starej kotłowni i tej kotłowni była renowacja i z tego mamy biały domek.
Asia, a to miejsce tutaj? Tu gdzie stoimy?
To miejsce tutaj to jest część baraków.
Kto był pomysłodawcą, założycielem na terenie DPS-u tutejszego sadu, przed którym stoimy?
Założycielem tego ogródka, z początku to był ogród warzywny, był dyrektor nasz, pan Arkadiusz Kamczyński. Potem dyrektor wziął, mówi, lepiej jak tego możemy to wziąć i coś obsadzić drzewami. I posadził te drzewa owocowe.
Nasz pan dyrektor jest bardzo opiekuńczy, serdeczny, przyjazny, uśmiechnięty. Zawsze na dzień dobry i na do widzenia wita i żegna się z nami uściskiem dłoni. Jest bardzo sympatyczny i dobry. No po prostu, co mogę powiedzieć, nasz pan dyrektor jest the best.
Projekt Flex to praca w ergoterapii, która została powołana przez naszego dyrektora, pana Arkadiusza Kętrzyńskiego, rok temu. Jak wyglądał pański codzienny dzień w pobycie w DPS-ie, zanim pan rozpoczął współpracę w projekcie Flex?
No, leżałem na łóżku, nic nie robiłem. A jak tu była ta praca, to mnie obowiązkowość taka, że człowiek musi przyjść, pomagać, zadanie jakieś takie wykonać dla siebie No, przyjemność to jest.
Dobrze. No, otrzymała Pani propozycję podjęcia współpracy w projekcie Flex.
Tak.
Jakie Pani miała obawy?
Znaczy obawy są zawsze, bo człowiek myśli, czy umie, czy nie umie, czy to zdoła, czy będzie chciał to robić, czy go nie zniechęci ta praca.
Przede wszystkim chciałbym podziękować serdecznie za możliwość pracy w ogóle.
Dziękujemy panu dyrektorowi, że mamy tą pracę.
Dziękuję. Tak. Dziękuję.
Dziękujemy.
Pan Arkadiusz Kępczyński jest osobą, która również wiele serca i pracy wkłada w działalność na rzecz lokalnej społeczności i pomocy drugiemu człowiekowi.
Dyrektor Kępczyński przez swoje długoletnie działanie, przez zaangażowanie w pracy umożliwia mieszkańcom DPS-u w Damaszce nie tylko zapewnienie podstawowych potrzeb, ale również możliwość wykazania się ponad tym, co obowiązuje. W związku z tym mieszkańcy mogą rozwijać swoje pasje i czuć się potrzebni nie tylko dla domu, ale dla całego społeczeństwa.
Gosiu, znamy się już od wielu lat, a teraz kroczymy wspólną drogą w Miejskim Ośrodku Pomocy Rodzinie. Ja bardzo Ci chcę podziękować, zwłaszcza za takie momenty, które dla nas w naszych działaniach z dziećmi są bardzo trudne, a Ty potrafiłaś wesprzeć nas dobrym słowem, dobrym uśmiechem. Bardzo Ci za to serdecznie dziękujemy.
Samorząd gdański ma rzeczywiście szczęście, że pani Małgorzata Niemkiewicz kieruje Miejskim Ośrodkiem Pomocy Rodzinie. Cieszę się bardzo, że to wszystko, co wnosiła do tej pory w pracy w organizacji pozarządowej, przekłada teraz na tą wrażliwość, która jest potrzebna w działaniach społecznych na rzecz mieszkanek i mieszkańców Gdańska. Mam nadzieję, że cały zespół, wspierając szefową, widzi także w niej te dobre cechy budowania relacji i budowania tego wszystkiego, co jest potrzebne w kontakcie tych, dla których codziennie służymy, bo w końcu nasze wsparcie, Twoja samodzielność. Dziękuję Ci bardzo, Gosiu, za to, w jaki sposób to robisz i cieszę się także, gratulując wspaniałej nagrody.
Pierwsze, co nas połączyło, to wspólne działania w ramach Equala. Myślimy o tym, żeby pomoc społeczna w Gdańsku była postrzegana jako prekursorzy rozwiązań nietypowych, rozwiązań, które tak naprawdę są skierowane do człowieka. Małgosia to osoba otwarta, osoba, która nie boi się wyzwań, nie boi się trudnych zadań i za to ją cenię, za to ją lubię.
Małgosia w mojej głowie.
Doktor ekonomii społecznej, konsultant przy ministerstwie, dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie. Nasz pierwszy kontakt? Procesja na Boże Ciało ulicą Łąkową. Teraz MOPR, otwarte drzwi na korytarz. Zawsze mogę wejść, zapytać, skonsultować, poradzić. Odważna, otwarta i kompetentna. Dla mnie zaszczyt i radość znać Małgosię.
Klaudiusz Dyjas dla mnie, choć mój uczeń i absolwent, to autorytet w każdej sprawie społecznej. Kiedy podczas przyjęć mieszkańców mam bardzo trudny temat, zadzwonię do dyrektora Dyjasa, czy zna ten przypadek, od początku do końca mi wszystko opowiada i znajduje rozwiązanie. Dlatego jestem dumna, że mam być pracodawcą Klaudiusza Dyjasa, jednego z najbliższych moich współpracowników i niewątpliwie eksperta w sprawach społecznych naszego miasta.
Niewątpliwie człowiek pełen pasji, zaangażowania. To, co robi, robi bardzo dobrze. W mojej ocenie Klaudiusz jest takim pracownikiem, który mi, dyrektorowi Wydziału Zdrowia i Spraw Społecznych, pozwala spać spokojnie.
Okazuje się być człowiekiem takim chcącym być na równi z innymi, gdzie różnice co do stanowisk dla niego nie mają zbytniego znaczenia.
Jest zawsze przygotowany. Ja widzę, że on wkłada, kolokwialnie mówiąc, całego siebie w tą pracę, którą wykonuje.
Jest nietuzinkowy, ponieważ nie jest to dyrektor w garniturze, który nas reprezentuje, jest to dyrektor, który jest z nami.
Pan Klaudiusz ma wspaniały dar do dobierania ludzi. Na co dzień współpracuję z jego pracownikami i mogę powiedzieć, że placówka, którą prowadzi Stowarzyszenie Horyzont, znajduje się w tym właśnie miejscu, a nie innym, dzięki też jego zespołowi.
Prowadziła mnie dusza do niego. No. Jak odejdę z tej placówki, to będę dalej trzymał z wujkiem Klaudiuszem kontakt.
Patrz pani, Gorlewicz odchodzi.
A jak to odchodzi?
No jak to? Nie wie pani? Na starostę ma iść.
Na starostę? Głupi by był, gdyby poszedł. A gdzie mu tak dobrze będzie? Obiad mu dadzą, i kochają, i uwielbiają. I gdzie mu tak cukrzyć będą?
Dzień dobry. W zeszłym tygodniu nie mówiłem, bo byłem chory. Mam zwolnienie. Łubu dubu, łubu dubu, niech żyje dyrektor naszego domu, niech żyje nam. To mówiłem ja, Jarząbek, Wacław.
A ja chciałam powiedzieć, że nasz dyrektor to wszystkie rozliczenia bardzo dobrze prowadził, jakby coś. Na przykład, jak był komuś coś winien, zaraz oddał. W ogóle winien nie był. Dom prowadzi dobrze. No. To ja, księgowa.
Czasami aż oczy bolą patrzeć, jak się przemęcza. Gorlewicz Kazimierz, dyrektor DPS-u Tęcza. Jeszcze niektórzy wbijają mu szpilki. To nie ludzie, to wilki. To mówiłem ja, Krzysztofiak Andrzej, trener sportów motocyklowych. Niech żyje nam dyrektor 100 lat. To jeszcze ja, Krzysztofiak Andrzej. Nie mówiłem w jednym tygodniu, bo byłem chory. Mam zwolnienie. Łubu dubu, łubu dubu, niech żyje nam prezes filmowego klubu, niech żyje nam. To śpiewałem ja, Krzysztofiak Andrzej.
Słyszałem, że tu przyjeżdżają ludzie i mówią do szafy. I na dodatek chwalą byłego dyrektora. Panie dyrektorze, ja myślę, że pan jest w tej szafie. Panie dyrektorze, ja wiem, że panu się trudno rozstać z tą pracą. Był pan naprawdę wspaniały, ale panie dyrektorze, to się może źle skończyć. Takie przebywanie w szafie, to już nie mówię, że tylko dla pana, ale pani nowa dyrektor będzie miała trupa w szafie, a i jakiś swąd będzie się ciągał. Panie dyrektorze, naprawdę proszę wyjść z tej szafy. Apeluję do pana, to ja, pański starosta.
Ja na razie na to patrzę z dystansem, staram się przynajmniej, ale mam nadzieję, jestem takim trochę optymistą realnie chodzącym po ziemi, że to się poukłada.